Zmiany mają iść w kierunku takim, aby znikły praktycznie druki zwolnieniowe na papierze, żeby one miały miejsce wyłącznie w przestrzeni wirtualnej. No i oczywiście jednoczesne, jedno, jednocześnie z taką innowacją wprowadzono by zasadę przesyłania automatycznego tych druków z gabinetu lekarskiego do zusu, a także do pracodawcy, co znacznie skróciłoby tę drogę, a jednocześnie uprościło dotychczasowy żmudny system przekazywania druków, czy to osobiście przez samego pacjenta, czy też w przypadku zusu zawożenia ich przez lekarzy tam do biur zusowskich. Warunkiem wprowadzenia tych innowacji jest przede wszystkim istnienie infrastruktury, która to umożliwi, zarówno infrastruktury po stronie lekarzy. Każdy gabinet lekarski musi być wyposażony w odpowiedni komputer, odpowiedni program, a także odpowiednie przyłącze, które zagwarantuje bezpieczne przekazywanie tego zwolnienia do odpowiednich instytucji, do, do pracodawcy, a także do zusu. Czy będzie jakiś okres przejściowy? Na pewno tak, dlatego że zarówno po stronie gabinetów lekarskich, jak również po stronie pracodawców, zwłaszcza małych pracodawców, nie ma jeszcze wystarczającej infrastruktury, która umożliwiałaby to wszystko. Prawdopodobnie przez kilka nawet lat, a może i dłużej, będziemy mieli taki system równoległy. No ale tam, gdzie będzie to możliwe, to z całą pewnością jest szansa, że to bardzo uprości cały ten system. Jeżeli chodzi o zasadność wystawiania zwolnień, to ten problem nie dotyczy formy, w jakiej jest zwolnienie wystawiane. Oczywiście można sobie wyobrazić, że szybszy obieg informacji w tym zakresie ułatwi również kontrolę nad wykorzystaniem zwolnień i nad ewentualnie zasadnością tych zwolnień, ale nie sądzę, żeby to było jakimś zasadniczym powodem tych planowanych zmian. Niewątpliwie wystawianie druków zwolnieniowych, przekazywanie ich także przez lekarzy, cotygodniowe przekazywanie ich do zusu, to mitręga, z której można zrezygnować i wydaje się, że każdy sposób, który prowadzi do tego, jest korzystny.